Witajcie w trzecim odcinku naszej podróży po F P V. Dzisiaj zajmiemy się kluczowym krokiem na drodze do zostania pilotem. Rozpoczniemy naukę latania. Przejdziemy przez zalety i wady symulatora, jakie są dostępne na rynku i który wybrać. Podpowiem, jak dobrać aparaturę, by finalnie wzbić się w wirtualne przestworza. Na bazie naszych doświadczeń i społeczności F P V już dzisiaj rozpoczniesz przygotowania do prawdziwego lotu. Ja jestem Konrad i witam Was na kanale F P V. Rozpocznijmy od korzyści, które płyną z nauki na symulatorze. Przede wszystkim oszczędność. Podczas latania możemy rozbijać naszego wirtualnego drona bez końca. Nie ponosimy kosztów naprawy, czy to naszej maszyny, czy też uszkodzonego mienia. Kolejną zaletą jest bezpieczeństwo. Trenujemy w kontrolowanym środowisku, dzięki czemu nie musimy się martwić, że wyrządzimy sobie czy komuś krzywdę. Szybkość nauki też jest ważnym punktem, gdyż oferuje nam nieskończoną liczbę prób, co może przełożyć się na sprawniejsze rozwijanie umiejętności. Nie przesadzajmy jednak z długimi sesjami, gdyż po pewnym czasie dopadnie nas zmęczenie, a co za tym idzie, obniży się nasza efektywność. Zdecydowanie sprawdzą się tu krótsze sesje z czasem na odpoczynek. Ostatnim punktem jest odporność na warunki pogodowe. Symulator pozwala nam na latanie o każdej porze dnia i nocy, niezależnie od warunków atmosferycznych, które mogą nam przeszkodzić, takie jak wiatr czy deszcz. Niestety nauka na symulatorze ma też swoje wady. Jedną z nich jest brak idealnego odzwierciedlenia realistycznych warunków. Dron może opadać wolniej niż w realnym świecie lub też zachowywać się zupełnie inaczej w zależności od przeciążeń w powietrzu. Jednak przy pierwszych lotach nie ma to aż tak dużego znaczenia. Warto jednak się nastawić, że przy przejściu z symulatora na prawdziwego drona będziemy musieli dostosować się do innych warunków. Na sam koniec warto wspomnieć o ograniczeniach sprzętowych. Symulatory są budowane z tych samych narzędzi, które wykorzystują gry komputerowe, a co za tym idzie, wymagają odpowiedniego sprzętu. Warto sprawdzić, czy nasz P C czy laptop będzie w stanie go obsłużyć. Kiedy mamy już omówione wady i zalety symulatorów, przyjrzyjmy się dostępnym rozwiązaniom na rynku. Są nimi Liftoff, Velocidrone, trypfpv, Uncrashed oraz D R L. W takim razie porównajmy te symulatory w kilku aspektach. Jeśli chodzi o cenę, zwycięzcą jest tutaj D R L, który kosztuje w okolicach trzydziestu sześciu złotych i jest to najbardziej przystępna opcja finansowa.
Jeśli chodzi o platformę, to tutaj brak jednoznacznego zwycięzcy, gdyż większość symulatorów jest dostępna na Steam, z wyjątkiem Velocidrone. Jeśli chodzi o wymagania sprzętowe, zwycięzcą jest Uncrashed z minimalnym wymogiem G T X siedemset siedemdziesiąt, co czyni go najbardziej dostępnym dla osób z różnymi konfiguracjami komputerowymi. Jeśli chodzi o grafikę, to tutaj mamy dwóch zwycięzców, trypfpv oraz Uncrashed. Oba oferujące jakość grafiki ocenianą na super zapewniają bardziej imersyjne doświadczenia wizualne. Jeśli chodzi o realistykę, zwycięzcą jednak tutaj jest Velocidrone z najlepszą oceną realistyki. Jest szczególnie rekomendowany dla entuzjastów wyścigów. Podsumowując, nie ma jednego uniwersalnego zwycięzcy, ale na podstawie różnych kryteriów trypfpv oraz Velocidrone są tutaj uznawane za najlepsze. Mają porównywalne, świetne odwzorowanie fizyki, lecz z lekką przewagą dla trypfpv, jeśli chodzi o grafikę. Sam posiadam obie opcje i to właśnie z nimi przygotujemy setup do nauki. Wybór odpowiedniego radia może mieć znaczący wpływ na komfort nauki, postępy w lataniu, czy też ogólne doświadczenie w świecie F P V. Wyróżniamy przede wszystkim dwa rodzaje aparatur: pełnowymiarowe oraz gamepadowe. W takim razie co je różni? Aparatury pełnowymiarowe są większe, często wyposażone w pełnowymiarowe gimbale, czyli joysticki, co zapewnia wyższą precyzję i lepszą kontrolę. Ich rozmiar i kształt są zaprojektowane tak, aby pasowały do dłoni dorosłego użytkownika, co może przyczyniać się do większego komfortu podczas długich sesji latania. Zwykle oferują więcej przycisków i możliwości programowania, co pozwala na bardziej zaawansowaną i dostosowaną konfigurację. Rozmiar pozwala też na zastosowanie bardziej pojemnej baterii, co może znacząco wydłużyć czas pracy. Aparatury gamepadowe są mniejsze i bardziej kompaktowe. Przypominają kontrolery do gier wideo. Mogą być mniej ergonomiczne dla długotrwałego latania, ponieważ mniejsze gimbale i ograniczona przestrzeń mogą prowadzić do szybszego zmęczenia rąk. Jednakże są bardziej przenośne i mogą być bardziej intuicyjne w użyciu dla osób przyzwyczajonych do gier wideo. Mają ograniczoną liczbę kanałów i przycisków, co może ograniczać ich funkcjonalność. Są zazwyczaj mniej konfigurowalne niż aparatury pełnowymiarowe, ale dla wielu użytkowników ich prostota może być zaletą. Mały kształt może być jednak problematyczny do zamontowania większej baterii, co może mocno skrócić czas pracy i w efekcie wymusić na nas posiadanie zapasowego akumulatora.
Wybór między aparaturą pełnowymiarową a gamepadową zależy głównie od indywidualnych preferencji. Kiedy nie wiemy, co nam będzie odpowiadać, warto rozeznać się w lokalnej społeczności. Może ktoś w waszej okolicy lata już dronem F P V i posiada taką aparaturę. Dzięki temu będziecie mogli sprawdzić, czy wam leży w dłoniach i ewentualnie wybrać inną opcję. Jeśli nie wiecie, gdzie szukać takich społeczności, to standardowo zaproszę Was na nasz serwer Discord M R C, gdzie możecie poszukać ludzi, którzy latają w waszej okolicy. Przy wyborze aparatury decydujemy również, jaki protokół sterujący wybrać. Jest to standard, w jaki sposób aparatura komunikuje się z odbiornikiem znajdującym się na dronie. W tej chwili na rynku mamy dwa znaczące protokoły. Jest to T B S Crossfire oraz Express L R S. Co w takim wypadku wybrać? Osobiście poleciłbym Express L R S a. Przede wszystkim jest to technologia stworzona w kulturze open source, gdzie każdy fragment kodu jest dostępny w internecie. Poza tym jest to szybko rozwijający się protokół, a wiele firm produkujących sprzęt F P V posiada w swojej ofercie nadajniki i odbiorniki, co przekłada się na cenę oraz dostępność. Dodatkowo wiele aparatur posiada już wbudowanego Express L R S a, a co za tym idzie, nie musimy kupować dodatkowego nadajnika. W przypadku, jeśli chcielibyśmy przejść na Crossfire'a, możemy dokupić właśnie dodatkowy nadajnik, który wepniemy w standardowy bay znajdujący się na tyle aparatury. W takim razie, jakie radio Wam bym polecił? Przede wszystkim rozbiłbym to na kilka kategorii. Pierwszą z nich jest opcja budżetowa. Jeśli nie chcecie pakować dużo pieniędzy na start, rozważyłbym tutaj aparaturę Radiomaster Pocket. Jest to małe i lekkie radio, które oferuje dużo funkcji. Wyposażone jest w wymienne końcówki drążków i składaną antenę, co pozwala nam na łatwiejsze przechowywanie i transportowanie. Jest kompatybilne z bateriami osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, które wykorzystuje się w standardowych aparaturach. Dzięki temu możemy się cieszyć wieloma godzinami latania. Jego cena oscyluje w granicach trzystu sześćdziesięciu złotych. Jeśli interesują nas opcje gamepadowe, to tutaj możemy wyróżnić dwie opcje. Radiomaster Zorro oraz T B S Tango dwa. Pierwsza z nich jest ciut tańsza i posiada na pokładzie wcześniej wspomnianego Express L R S a. Druga opcja w to miejsce posiada T B S Crossfire. Kolejną zaletą Zorro jest dużo większy ekran. Ich cena oscyluje w granicach siedmiuset do ośmiuset złotych. Jeśli nie ogranicza nas budżet, to tutaj będą królować aparatury pełnowymiarowe.
takie jak Radiomaster T X szesnaście S dwa oraz Radiomaster Boxer. Są to radia również zbudowane w Express L R S-em, posiadające szereg przycisków i przełączników, które pozwalają nam na ogrom konfiguracji. Cena Boxera niewiele odbiega od aparatur gamepadowych, ale jeśli zdecydowalibyśmy się na T X szesnaście S dwa, to tutaj musimy wydać za niego co najmniej tysiąc złotych. Jak widzicie, w każdym rozmiarze znajdziemy opcję od Radiomastera. I to nie jest żadna reklama, po prostu ta firma tak zdominowała rynek aparatur w każdej kategorii, oferując wspaniałą jakość oraz jej stosunek do ceny. Sam posiadam Boxera, z któ-, na którego przesiadłem się z poprzedniej wersji T X szesnaście S. Jeśli już posiadamy aparaturę oraz symulator, możemy przejść do konfiguracji. Pierwsze, co będziemy potrzebować, to kabel U S B, którym podłączymy nasze radio do komputera. Pamiętajcie, żeby zrobić to przed uruchomieniem symulatora. Dzięki temu będzie mógł wykryć naszą aparaturę poprawnie. Zacznijmy od Velocidrone. Po uruchomieniu pliku z rozpakowanego archiwum uruchomi nam się launcher, gdzie gra się pobierze, a także poprosi nas o login i hasło. W momencie, kiedy gra już będzie gotowa do uruchomienia, klikamy Play. W menu głównym klikamy sekcję Controller, gdzie przeniesie nas do ustawień kontrolera. Następnie musimy kliknąć Assign Controller i poruszyć stickami w jakikolwiek sposób, żeby można było wykryć naszą aparaturę. Następnie klikamy Assign Sticks i po przekątnej ruszamy naszymi gimbalami. Następnie musimy wycentrować i poszczególne osie, tak jak tutaj po kolei, czyli roll, pitch, yaw i throttle, poruszyć tak, żeby mogła aparatura to wykryć. Następnie musimy znowu wycentrować i ruszyć ponownie rollem w prawo, pitchem do góry, yawem w lewo i throttlem do przodu. Dzięki temu poprawnie zmapuje nasze osie Velocidrone. I w taki sposób nasz kontroler jest gotowy do lotu i do ćwiczeń. Dla porównania przejdźmy teraz do trypfpv. Tutaj musimy wybrać zakładkę Options, by następnie przejść do panelu kontrolera, czyli Controls. Tutaj klikamy Setup Guide, by wybrać przycisk Radio Control, bo właśnie taki mamy. W wybieralnym polu powyżej powinna się wyświetlać nazwa naszego kontrolera. Po kliknięciu Radio Controller musimy wykryć nasze osie. Zgodnie z grafiką przesuwamy odpowiednie osie tak, by symulator je poprawnie wykrył.
Następnie poprosi nas o kalibrację tych osi i również zgodnie z grafiką postępujemy z naszymi gimbalami, czyli dajemy je mocno zakresy na zewnątrz. Następnie tutaj możemy jeszcze zweryfikować, czy nasze osie są w poprawnym kierunku. Może zdarzyć się tak, że symulator wykryje poprawnie oś, ale ją odwróci. Po prawej stronie dzięki temu będziemy mogli zmienić. I tak jak tu widać, przesuwam w lewo i w prawo, a na kontrolerze pojawia się na odwrót. Musimy zrobić tak, żeby to rzeczywiście miało odzwierciedlenie z tym, jak przesuwamy naszymi prawdziwymi gimbalami. Klikamy Confirm i tutaj jeszcze jest potwierdzenie tego, że działamy w trybie Mode dwa, czyli przepustnicę mamy po lewej stronie. Klikamy Confirm i dzięki temu mamy już skonfigurowany nasz kontroler i możemy rozpocząć naukę. Nasze środowisko jest już gotowe do latania. Przejdźmy w takim razie do nauki. Aby to rozpocząć, musimy wybrać tryb Single Player. Następnie tutaj, kiedy pierwszy raz uruchomicie symulator, powinien Wam się wyświetlić komunikat, że nie macie żadnego skonfigurowanego drona. Ja w tym przypadku mam już dwa, które, które teraz jakby usunę i dodam sobie kolejnego. Ja w tym wypadku wybiorę sobie coś, co będzie przypominać taką typową freestyle'ową piątkę. Kurczę, gdzieś już takiego miałem. Tak, tu jest D R P Milo pięć. Wybieram Select Model i tu musimy podać nazwę. Może być ona dowolna. Klikamy Save. Po lewej stronie ten dron będzie wybrany. Klikamy Select Quad. Następnie musimy wybrać scenerię, w której będziemy latać. Tutaj po lewej mamy też nazwę torów, ponieważ Velocidrone głównie służy do latania wyścigów. Najlepiej by było znaleźć taki, taką scenerię, która się nazywa Countryside, ponieważ ona ma jakby najbardziej taką otwartą przestrzeń i łatwo na niej trenować. Ja w tym wypadku mam tu wybrane Multi G P I O Micro i, i klikamy po prostu, tutaj musi być ten tick, klikamy Select Scenery i zaczynamy. Po odpaleniu naszej scenerii dron, jak widać, swobodnie leży sobie na ziemi, czyli tak jakbyśmy go startowali normalnie podczas pierwszego naszego prawdziwego lotu. Aby rozpocząć naukę, musimy zacząć od podstawowego manewru, czyli startowania.
Jak tutaj za pomocą przycisku M włączyłem sobie podgląd moich gimbali, tak byście widzieli dokładnie, w jakiej one są aktualnie pozycji. I tak jak widzicie, pionowa oś lewego drążka jest na wartości zero, czyli nasz gaz, gaz jest wyłączony. W tym momencie, żeby wystartować, musimy zacząć zwiększać wartość tego gazu i jak powoli słyszycie, silniki zaczynają pracować i odrywamy się od ziemi. Jak widzicie, na początku mamy tutaj taki efekt y, takiego odbijania się od ziemi. Nazywa się to ground effect, czyli w momencie, kiedy powietrze, które przepływa przez nasze śmigła, odbija się od ziemi znajdującej się pod dronem i dodatkowo podbija naszego drona. Kiedy dodamy więcej gazu i podniesiemy naszego drona, ten efekt już zanika, ponieważ powietrze, które odbije się od ziemi, nie jest już w stanie dolecieć z powrotem do naszego drona. Jak widzicie, dron cały czas nasz się wznosi i kiedy odpuścimy trochę gazu, ten dron zaczyna nam opadać. I tutaj kolejnym ćwiczeniem jest utrzymanie tak zwanej pozycji pionowej, czyli musimy znaleźć taki balans, taką pozycję drążka w dronie, która spowoduje, że ten dron będzie dosłownie wisiał w powietrzu, tak jak to jest teraz. U Was możecie, może na początku być tak, że będzie dron opadał, dron będzie się podnosił i ciężko będzie Wam to na początku znaleźć. Musicie pamiętać, że ja po prostu już od czterech lat latam dronem i to po prostu przychodzi mi z łatwością. E, więc nie traćcie, nie traćcie cierpliwości, ćwiczcie, ćwiczcie i jeszcze raz ćwiczcie, bo to e, jak najbardziej się, e, jak najbardziej idzie się wyuczyć. Ale nie załamujcie się, kiedy, nie wiem, po godzinie nie będziecie jeszcze tego umieć. Następnie ważnym efekt, ważnym manewrem oprócz startowania jest lądowanie. W tym wypadku, kiedy mamy pozycję ustabilizowaną, po prostu odpuszczamy gaz i powolutku sobie tym dronem schodzimy. Dla pewności na początku możemy sobie wystabilizować tą pozycję przed samym lądowaniem, a następnie odpuścić gaz już na spokojnie i przy samym dole schodzimy do wartości zerowej. Super. I, i tak naprawdę, jeśli to przećwiczycie, musicie opanować te podstawowe manewry do perfekcji, ponieważ pozwolą Wam bezpiecznie przede wszystkim latać dronem na zewnątrz. Kolejnym ćwiczeniem jest lot do przodu. Z powrotem podnosimy naszego drona, startujemy, stabilizujemy naszą pozycję i aby to wykonać, prawym drążkiem musimy przechylić do przodu. I przechylamy leciutko do przodu i nasz dron leci. Ale jak widzicie, ten dron zaczyna lecieć w ziemię i kończy, kończy na ziemi. Tutaj ładnie nam gra zrestartowała, ale jakbyście potrzebowali zrestartować, to oczywiście skrót R na klawiaturze.
Yy, dlaczego się tak dzieje? Ponieważ yy, kierunek yy, powietrza, yy, który, które jest mielone przez śmigła, yy, jest skierowany do dołu. Dlatego nasza wartość yy, jest wystarczająca do tego, żeby utrzymać pozycję yy, tak jak teraz to widać. Kiedy przechylimy, ten kierunek powietrza będzie pod kątem do ziemi, co będzie powodowało, że wytraca-, będziemy wytracali częściowo naszą siłę nośności. Więc w tym momencie, kiedy pochylimy naszego drona do przodu, musimy zwiększyć wartość też naszego gazu, żeby utrzymać tą pozycję, tą wysokość, którą mieliśmy zadaną. I tak jak widzicie, dron leci do przodu. Też jest ważne, kiedy w momencie, kiedy startujecie i utrzymujecie tą pozycję, to wystarczy drążek leciutko pochylić do przodu i go odpuścić, ponieważ mm, w momencie, kiedy drążek centruje się z powrotem do naszej jakby pozycji, yy, to dron nie podąża za nim, ponieważ drążek mm, zmienia pozycję, ale żeby ją jakby wyzerować, musimy skontrować przeciwną wartością. Czyli jeśli przesuniemy na przykład drążek o piętnaście stopni do przodu, to żeby z powrotem drona wyprostować w poziomie, musimy ten drążek dać piętnaście stopni w drugą, od, od środka w drugą stronę. Tak więc jeśli na przykład pochylimy drążek i będziemy cały czas trzymać, to ten nasz dron będzie zmieniał pozycję. Ale jeśli na przykład zrobimy tak, że pochylimy nasz drążek, puścimy go, widzicie, jest na środku, jak może bardziej to zaprezentuję. Kiedy pochylimy, to nasz dron będzie cały czas pikował do przodu. No dobra, wróćmy sobie do startu. I teraz najważniejszy manewr po leceniu do przodu, czyli tak, lecimy do przodu i żeby wyhamować, po prostu musimy skontrować, troszeczkę odpuścić gaz, skontrować w drugą stronę, czyli do dołu prawy drążek i jak widzicie, z powrotem jesteśmy w tym, yy, z powrotem stoimy w miejscu. Kiedy opanujecie już latanie do przodu, możemy pomyśleć nad skręcaniem. I tak jak zwykle, podnosimy naszego drona, stabilizujemy pozycję i teraz tak. Jednym z podstawowych manewrów yy, skręcania jest użycie osi yaw, czyli yy, lewy drążek i poruszanie się lewo-prawo. Kiedy to zrobimy, nasz dron obraca się wokół własnej osi, wokół osi tak naprawdę ruchu powietrza, które, przez, które przepływa przez naszego drona. W momencie, kiedy tak robimy, widzicie, możemy skręcać, ale żeby to wykonać poprawnie, musimy zatrzymać drona, wystabilizować go w poziomie, a następnie wykonać manewr skrętu osią yaw i dopiero pochylić się i lecieć dalej. Czyli tak naprawdę musiałbym zrobić coś takiego, wystabilizować go, czyli wyhamować, a następnie obrócić yaw i z powrotem pochylić i lecieć do przodu. Jak widzicie, nie jest to zbyt komfortowe, nie możecie tej pozycji zmieniać od razu, tak więc pokażę Wam, jak zrobić manewrowany ruch. Aby wykonać ruch manewrowany, musimy standardowo podnieść naszego drona, wystabilizować naszą pozycję w pionie, a następnie lecieć do przodu. I aby, i dodać oczywiście troszeczkę gazu. Aby skręcić, musimy tak naprawdę skoordynować nasze poziome osie, więc jeśli chcemy skręcić w prawo, musimy skręcić rolem w prawo i od razu też osią yaw też również skręcić w prawo. Dzięki temu jesteśmy w stanie wykonać taki ruch manewrowy, manewrowany. Dzięki temu yy, będziemy mogli płynnie skręcić. Jak widzieliście, yy, żeby wyjść płynnie z tego ruchu, czyli znowu lecimy do przodu, skręcamy w prawo, czyli prawe osie, poziome osie w prawo, żeby wyjść z tego ruchu, tak naprawdę musimy tymi drążkami wrócić, czyli musimy skontrować w lewo, tak jak to robiliśmy przy hamowaniu. Jeśli chcemy skręcić w lewo, musimy zrobić podobnie, czyli osią roll w lewo i za nią leci yaw. I widzicie, ładnie skręcamy w lewo. Yy, Skręty są tak naprawdę jedną z najtrudniejszych, yy, są jednym z najtrudniejszych manewrów na początku dla początkującego pilota, tak więc skupcie tu się tutaj bardzo wyjątkowo, czas, yy, nawet możecie zrobić sobie przerwę i ze świeżym umysłem podejść do tego ćwiczenia. Ostatnim takim ruchem, który dzisiaj Wam przedstawię, jest yy, ruch niemanewrowany. Nie wiem, jak to jest yy, po polsku zdefiniowane, ale ruch polega na tym, żebyśmy mogli zrobić tak, że lecimy sobie do przodu i chcemy w momencie się odwrócić, czyli coś naprawdę takiego. I, i tak naprawdę to, ten ruch polega na tym, że musimy osią yaw bardzo wychylić, odpuścić gaz i następnie dodać gazu. Tak jakbyśmy chcieli tak naprawdę zatrzymać naszego drona. Czyli tak naprawdę troszeczkę rola, żeby wystabilizować naszego, yy, naszego drona, gdy używamy bardzo mocnego ruchu osią yaw, czyli tą, która, yy, która steruje naszym dronem w kierunku yy, w osi, w osi powietrza, które przepływa przez nasze śmigła. Czyli jeszcze raz, lecimy sobie, może od początku zrestartujmy. Czyli tak, wzbijamy się, stabilizujemy naszą pozycję, pochylamy się do przodu, dodajemy gazu, żeby lecieć.
Następnie, kiedy wykonujemy ten ruch, delikatnie roll w prawo i agresywnie yaw. Trochę odpuszczamy gazu i z powrotem stabilizujemy, dodajemy gazu. Czyli to tak naprawdę jest to ruch mm, taki, tak jak wcześniej manewrowy, tylko taki bardzo gwałtowny, gdzie nie dajemy podobnej ilości yaw i roll yy, dla naszego drona, tylko po prostu bardziej musimy tutaj zoperować yaw, bo to jest troszeczkę taki ruch, tak jak to ruszaliśmy się yy, yy, przy tym pierwszym, yy, pierwszym skręcie, który pokazywałem, który nie był taki optymalny. Tak więc yy, jeszcze raz, pochylamy się, lecimy, możemy te, bo tak naprawdę ten ruch jest bardzo dobry przy szybkich manewrach. Odwracamy się i cyk. Prześledźcie sobie ruch, ruch drążków, jaki ja tu wykonuję, bo robimy troszeczkę taki drift. Cyk. Odwracamy się i jest wszystko jakby w porządku. No i na koniec możemy sobie wrócić do naszego miejsca startu, wystabilizować drona, yy, zatrzymać się w powietrzu i wylądować. Super. Tak naprawdę jest to, yy, tak naprawdę to są podstawy, które dzisiaj Wam przedstawiłem i yy, które będą dla Was niezbędne do rozpoczęcia lotów yy, w prawdziwej przestrzeni powietrznej. Tak naprawdę yy, jest to ułamek tego, co można zrobić dronem. Tak więc jeśli, jeśli uważacie, że chcielibyście zrobić, więc jeśli chcielibyście przejść taki porządny kurs od A do Z, to szczerze polecam Wam świeżą serię od Joshua Bartwella, który właśnie wypuścił naukę latania od A do Z. Niestety ten materiał jest w języku angielskim. Wiem, że dla niektórych to może być problem. Tak więc jeśli uważacie, że taki materiał powinien pojawić się na naszym kanale, a raczej seria yy, polegająca na nauce latania, serdecznie zapraszam Was do pozostawienia komentarza. Yy, dajcie znać, że, że chcecie takie coś i postaramy, postaramy się w jak najszybszym, najszybszym czasie to dostarczyć.
Mam nadzieję, że ułatwiłem Wam sprawę w doborze aparatury i symulatora, dzięki czemu, jak tylko wybrane radio do Was dotrze, rozpoczniecie naukę latania. Pamiętajcie, że praktyka czyni mistrza, a im więcej czasu poświęcicie na naukę, tym szybciej odnajdziecie się w prawdziwej przestrzeni. Standardowo zaproszę Was na nasz serwer Discord M R C, gdzie będziecie mogli zasięgnąć porady co do konfiguracji symulatora, doboru aparatury, ewentualnych problemów, czy też zapytać innych pilotów o ocenę Waszych postępów. Jeśli chcecie być dalej na bieżąco z serią, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji kanału, koniecznie z dzwoneczkiem. A jeśli podobał Wam się ten materiał, zostawcie lajka. Ja tymczasem się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!